Hej, zapraszamy Was dzisiaj na lodowisko na Retkini, to jest Mosir. Zapraszamy.
Szczęśliwa, że przyszliśmy?
Tak, bardzo.
Będziesz ładnie jeździć?
Tak.
A boisz się chociaż troszeczkę?
Tak.
Okej. A tego pingwinka chcesz?
O nie.
Nie chcesz? Brawo, Zuziu! Pięknie.
Trzymaj się chwilę, mama wejdzie na lodowisko.
Ciężko jest?
Te nogi proste. Drugą nogę pokaż. Trzymam się, poprawiam nogę, tak? I odpychamy. Lewa, prawa, lewa.
Brawo! Jedziesz! Pięknie jedziesz. Jak jest na razie?
Super, mega, mega superowo!
Tylko chyba ciężko się jeździ, co? Na samych łyżwach?
No tak, ale i tak jest mega superowo.
Cieszysz się?
Tak, bardzo.
To najważniejsze, baw się dobrze.
Juuu.
No?
Nie chciałam.
Spoko.
Zium, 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 zium. Zium, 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 zium. Zium, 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 zium. Zium, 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 zium.
Do góry trochę.
La la la, i tutaj la la la, la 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 la.
A ty jak się, Ola, bawisz?
Dobrze, tęskniłam za tym.
Tak?
Fajnie jest, no.
Fajnie?
Super jest. A teraz się tak rozbiegam i jadę.
Ale coraz właśnie ładniej, kochanie, jeździsz, brawo!
Dzięki.
To co? Chwila odpoczynku i dalej?
Tak. Że jak schodziła na lód, to takie, ja zaraz zginę, ja zaraz zginę.
<laughs> Ale jest lepiej już.
Tak.
Dużo lepiej. Brawo, córeczko.
Dzięki.
Tam. Wow.
Zuzka, normalnie. Lewo, prawo, tak? O, niebezpiecznie. <laughs> Tak.
Co się dzieje ze mną? Na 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 na
E? Tutaj pan obowiązkowo czyści, szlifuje lodowisko jeszcze, żeby na następną turę było już gładki lód.
Jak wrażenia?
Dobrze wszystko.
Najlepsze wyjście na świecie.
Tak?
Tak, nauczyłam się jeździć. No i jechałam na pingwinku albo na foce.
I obowiązkowo Zuzia zaliczyła jeden upadek.
No.
Na sam koniec, prawda?
Tak.
Ale co to za wyjście na lodowisko bez chociaż jednego upadku, prawda?
No. No jak pierwszy raz przyszłam, to myślałam, że upadnę, a jedno mama.
Dokładnie.
A widzisz, teraz ani mama, ani razu, a ty tylko raz. A jak przyjdziesz kolejnym razem, to możesz w ogóle.
No.
No.
Ale lodowisko już otwarte na pół roku, więc będziemy przychodziły.
Tak, tylko, tylko warto sprawdzać sobie na stronie, w jakich godzinach są e, ślizgawki.
Tak, chyba to dwa dni chyba.
No i czasami też są odwołane i na stronie też pisali, że któregoś dnia był mecz hokeja, więc trzeba sprawdzać po prostu na stronie.
Okej, jeżeli chodzi o ceny, to tak, bilet normalny dwadzieścia złotych, bilet ulgowy piętnaście, co za same bilety daje trzydzieści pięć złotych i do tego za wypożyczenie łyżew dziesięć złotych od każdej pary, więc teoretycznie wychodzi pięćdziesiąt pięć złotych, ale z kartą Łodzianina wyszło dzisiaj czterdzieści osiem, czterdzieści siedem.
Tak, no i honorują przede wszystkim kartę łodzianina, kartę dużej rodziny, więc warto mieć przy sobie.
Czyli w sumie cena chyba nie najgorsza, zabawa chyba przednia. Przychodzimy jeszcze kiedyś?
Tak, chyba będę przychodziła prawie codziennie.
Okej. To dzięk-,
Bo to najlepsza dla mnie teraz zabawa.
tak? To dziękujemy za oglądanie i już się z wami żegnamy. Pa!
Pa!